Panie Boże, Stwórco naszego życia, Stwórco nieba i ziemi, wejdź w nasze serca w tym chwili, gdy przed Tobą pochylamy nasze umysły i serca pełne bólu i cierpienia za tych, którzy dzisiaj są prześladowani w Twoje imię. Ojcze nasz, Ty doskonale rozumiesz każdy ból, każdą łzę, którą wypłakują ci, którzy są dręczeni i poniżani za swoją wiarę. Widzisz ich samotność w ciemności prześladowania, ich niewinność w obliczu niesprawiedliwości, ich nadzieję, która ledwie się tli wśród nieustannych ataków i tortur. I przychodzimy do Ciebie w tym szczególnym momencie, aby błagać Cię o Twoje miłosierdzie i interwencję, prosząc Cię, abyś osłonił ich swoją mocą, swym nieograniczonym współczuciem. O Panie, Ty, który przez całe swoje życie na ziemi stawiałeś opór wszelkim formom prześladowań, od narodzin w stajni, przez ucieczkę do Egiptu, aż po Twoje męczeństwo na krzyżu, daj nam siłę, byśmy w naszych braciach i siostrach prześladowanych widzieli Ciebie samego. Ty przeżywałeś samotność, gdy Twoi uczniowie Cię opuścili. Ty odczuwałeś gorycz fałszywych oskarżeń, odrzucenie przez tych, których kochałeś, a w końcu ból, gdy umierałeś za nasze grzechy, byśmy mogli żyć. Ty znasz ten ból jak nikt inny. Ty również w chwilach ciemności wołałeś: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? I my, jako Twoi naśladowcy, nie możemy pozostać obojętni na cierpienie tych, którzy cierpią z powodu Twojego imienia. Prosimy Cię, Panie, miej miłosierdzie dla nich, napełniając ich serca Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Prosimy Cię, Ojcze, abyś otworzył oczy prześladowców, tych, którzy czynią niesprawiedliwość, by dostrzegli w swoich ofiarach nie wrogów, ale Twoich synów i córki. Przemień ich serca, aby odwrócili się od nienawiści i przemocy, aby zrozumieli, że prawdziwa siła tkwi w miłości i w pokoju. Niech ich serca poruszy Twoja łaska, by zrozumieli, że przemoc nie prowadzi do prawdziwego zwycięstwa, a jedynie do zguby i cierpienia.
Prosimy Cię, abyś w swej nieskończonej dobroci pomógł prześladowanym, dając im nie tylko siłę, by wytrwać, ale także nadzieję, która rozjaśni mrok ich dni. O Boże, w tym czasie prześladowania niech nie zabraknie w sercach tych, którzy są w cieniu śmierci światła nadziei. Wiem, że każdy dzień, każda godzina, każda minuta to dla nich walka o życie, o wiarę, o przetrwanie. Prosimy Cię, Ojcze, abyś dał im siłę, by nie upadli, by nie zapomnieli, że Ty jesteś z nimi, nawet w najciemniejszych godzinach. Niech poczują, że są otoczeni Twoją opieką, że Twój Duch Święty jest w ich sercach, nawet wtedy, gdy ich ciało jest wyczerpane. Prosimy, abyś dał im mądrość i siłę, by w trudnych chwilach nie zapomnieli o Twojej miłości. Prosimy Cię, Ojcze, abyś wzmocnił ich wiarę, by stali się przykładem wytrwałości i niezłomnej nadziei dla innych. Niech ich życie, mimo prześladowań, stanie się świadectwem Twojej chwały, świadectwem tego, że jesteś obecny wśród tych, którzy cierpią. Niech ich wiara, choć w oczach świata może wydawać się słaba, stanie się mocą, która będzie trwać i przezwyciężać wszelkie trudności. Niech ich serca będą pełne miłości, a ich modlitwy będą jak tchnienie, które wznosi się ku Tobie, Panie, i zstępuje z nieba w postaci łaski, która daje im moc, by przetrwać. O Panie, niech ten czas prześladowań nie będzie czasem zapomnienia dla nas, którzy żyjemy w pokoju. Niech nasze serca nie będą obojętne na los tych, którzy cierpią, ale niech nasze modlitwy i działania będą jak żywa ofiara, która ma na celu przynieść ulgę tym, którzy są dręczeni. Przebudź nas, Boże, z naszego duchowego uśpienia, abyśmy stanęli w obronie tych, którzy nie mają siły bronić się sami. Naucz nas miłości, która jest w stanie stawić czoła każdej nienawiści. Naucz nas przebaczenia, które jest w stanie uzdrowić każdą ranę. Naucz nas pokoju, który jest w stanie zniszczyć każdą przemoc. Panie, niech Twoja obecność będzie pociechą i umocnieniem dla wszystkich prześladowanych. Niech w Tobie znajdą swoje schronienie, w Tobie znajdą swoje bezpieczeństwo.
I niech ich serca nigdy nie przestaną kochać, nawet w obliczu największych prób. Modlimy się za nich, Panie, bo Ty jesteś ich Ojcem, a my jesteśmy Twoimi dziećmi. Prosimy Cię o Twoje miłosierdzie, o Twoją pomoc i Twoje błogosławieństwo. Panie Boże nasz, który w swojej nieskończonej miłości zawsze jesteś blisko tych, którzy cierpią, przychodzimy do Ciebie z pełnymi sercami modlitwy za wszystkich, którzy dzisiaj są prześladowani w imię Twoje. O Boże, Ty, który przenikasz nasze serca i znasz nasze najgłębsze myśli, wiesz o każdym bólu, który rozdziera serca tych, którzy nie mogą w ciszy swojej duszy znaleźć pokoju. Rozumiesz ich samotność, ich trudności i lęki. Przyjdź więc do nich z pociechą, daj im poczucie, że nie są zapomniani, że wciąż trwasz przy nich, a Twoja obecność jest silniejsza niż wszelkie prześladowania, niż wszelka złość i nienawiść. Boże, Ty powiedziałeś, że Twoje jarzmo jest lekkie, a Twoje brzemię jest łagodne. Prosimy Cię, abyś uczynił życie tych, którzy są prześladowani, choć na chwilę łatwiejszym. Weź ich cierpienie w swoje ręce, tak jak Ty wziąłeś na siebie grzechy całego świata na krzyżu. Pozwól, aby Twoja miłość ich uzdrowiła, aby Twoje miłosierdzie napełniło ich serca odwagą i nadzieją. Daj im poczucie, że jesteś blisko, że zawsze trwasz przy nich. Prosimy Cię, Panie, abyś ofiarował im pokój, którego świat dać im nie może, pokój, który płynie od Ciebie, który zstępuje na tych, którzy są w stanie wytrwać w wierze, nawet w najciemniejszych chwilach. O Boże, Twoje słowo mówi, że błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem ich jest Królestwo Niebieskie. Metom pięć dziesięć. Daj prześladowanym pokój w tym obietnicy, że w Tobie zawsze znajdą ostateczną pociechę. Niech wiedzą, że ich trudności nie są daremne, że ich cierpienie nie jest nieistotne w Twoich oczach. Ty widzisz ich niewinność, ich walkę o wiarę, ich niewysłowioną miłość do Ciebie, a ich nagroda czeka na nich w niebie. Prosimy Cię, Panie, abyś umocnił ich w tym przekonaniu, by ich serca nie zwątpiły, by ich wiara była jak mocna skała, na której budują swoje życie. Ty jesteś naszą ucieczką i naszą siłą, naszą opoką w czasach potrzeby. Prosimy Cię, Panie, abyś był schronieniem dla tych, którzy dzisiaj są bezpieczni tylko w Twoich ramionach. Pokaż im swoją nieograniczoną miłość i daj im siłę do trwania.
Wiesz, jak łatwo jest popaść w rozpacz, jak trudno jest utrzymać nadzieję, gdy wszystko wokół zdaje się być przeciwko nam. Ale Ty, Boże, masz moc przywrócić nadzieję, uzdrowić rany, umocnić serca, które zostały złamane. I prosimy Cię, abyś to uczynił dla tych, którzy są prześladowani, by ich cierpienie nie stało się ciężarem nie do zniesienia, ale by stało się źródłem ostatecznego zwycięstwa w Tobie. Boże, pamiętaj o każdym człowieku, który dziś z powodu swojej wiary traci dom, rodzinę, wolność, a nawet życie. Ty, który jesteś sprawiedliwy, spraw, aby każdy z nich miał poczucie, że nie jest zapomniany. Pozwól, abyśmy wszyscy pamiętali o nich w naszych modlitwach, by nie odwracali się od ich cierpień. Daj im również nadzieję na przyszłość, że nawet w tym świecie pełnym niesprawiedliwości wszystko ma swoje miejsce i czas w Twoich rękach. Niech pamiętają, że wszystko współdziała ku dobremu dla tych, którzy miłują Boga. Ż osiem dwadzieścia osiem. Prosimy Cię, Ojcze Niebieski, abyś obdarzył wszystkich prześladowanych darem mądrości i cierpliwości. Daj im zdolność wytrwania w wierze, niech ich życie będzie jak lampa, która świeci w ciemności. Daj im zrozumienie, by nie pozwolili nienawiści wniknąć do ich serc, by nie odpłacali złem za zło, ale by wciąż trwali w miłości, która przychodzi od Ciebie. Daj im siłę do przebaczenia, by byli świadkami Twojej miłości, nawet w obliczu wrogów, którzy ich dręczą. Ty, który jesteś największym przebaczeniem, daj im łaskę, by nigdy nie stracili wiary w Ciebie, nie stracili nadziei na ostateczne zwycięstwo, które już teraz jest ich w Tobie. Boże, błogosław każdemu prześladowanemu, który w ciszy i samotności ponosi swój krzyż. Zbliż się do nich w sposób szczególny, aby poczuli Twoją obecność w każdej chwili, a także w każdym drżącym sercu. Niech ich wiara będzie jak skała, której nic nie zniszczy. Przemień każde ich cierpienie w chwałę dla Twojego imienia. Panie, któryś zstąpił na ziemię, by poświęcić swoje życie za zbawienie świata, chcemy w tej chwili powierzyć Ci tych, którzy dzisiaj ponoszą cierpienie z powodu swojej wiary.
Ty, który przez swoją mękę na krzyżu dałeś nam przykład, jak wytrwać w wierze nawet w najcięższych próbach, dzisiaj prosimy, byś umocnił wszystkich, którzy cierpią z powodu prześladowań. Niech wiedzą, że Twoje rany, które zostały zadane w imię naszej zbawienia, są dzisiaj ich tarczą, ich ochroną i nadzieją. Twoja męka nie została zapomniana, a każde Twoje cierpienie ma swoje miejsce w niebie, gdzie oczekuje nagroda wieczna. Panie Jezu, Ty powiedziałeś, że kto chce pójść za mną, niech weźmie swój krzyż i mnie naśladuje. Met szesnaście dwadzieścia cztery. Widzimy dzisiaj, jak wielu naszych braci i sióstr bierze ten krzyż na swoich barkach, chociaż ich ciało jest zmęczone, a ich serca przepełnione bólem wciąż podążają za Tobą. Daj im, Panie, poczucie, że ich wytrwałość w cierpieniu nie jest daremna, że w każdym ich kroku ku Tobie, w każdym ich oddechu, który wydobywa się z trudnością, Ty jesteś blisko. Prosimy Cię, abyś dał im łaskę, by nigdy nie stracili z oczu celu, który jest w Tobie, zmartwychwstania i życia wiecznego. Ty, Panie, wiesz, że cierpienie nie jest łatwe, że wiele razy przytłacza ono naszą ludzką siłę i wytrwałość. Ale w tej chwili, kiedy przychodzimy przed Twoje oblicze, prosimy Cię, byś wlał w serca prześladowanych niewyobrażalną moc Twojego Ducha Świętego. Niech odczują Twoją obecność jako tarczę, która ich chroni. Niech poczują, że ich dusza jest nieskalana, że nikt i nic nie może zabrać im tego, co jest w Tobie. Bądź ich pociechą, ich światełkiem w ciemności. Spraw, by w każdej chwili mogli odczuwać Twoje ramiona, które otaczają ich, chronią ich przed rozpaczą i umożliwiają przetrwanie. Prosimy Cię, Panie, abyś napełnił serca prześladowanych wiarą, która jest w stanie przezwyciężyć każdy lęk, każdą obawę o jutro. Pomóż im trwać w nadziei, że ich cierpienie nie będzie trwało wiecznie, ale jest tylko chwilowym doświadczeniem, które przeminie, a wieczna chwała czeka na nich w niebie. Daj im siłę, by w tych chwilach cierpienia mogli wciąż widzieć Ciebie, by nie odwrócili się od Ciebie, ale wciąż szli naprzód, ufając, że Ty, Boże, masz plan dla każdego z nich. Plan, który jest pełen pokoju i zbawienia. Boże, Ty powiedziałeś, że ci, którzy płaczą, będą pocieszeni, a ci, którzy w cierpieniu oczekują na Twoją pomoc, otrzymają Twoje błogosławieństwo. Daj pociechę tym, którzy nie mają nikogo, kto by się nimi zaopiekował. Daj poczucie, że nie są sami, że w tym cichym, przepełnionym bólem czasie Ty jesteś ich jedynym prawdziwym pocieszycielem. Pomóż im wytrwać w tej chwili, wiedząc, że w Twoim Królestwie jest miejsce dla każdego z nich, miejsce, w którym nie ma już cierpienia, ani smutku, ani łez. Ty, który objawiłeś nam tajemnicę Królestwa Niebieskiego, spraw, by nasze bracia i siostry, którzy dziś cierpią, mogli znaleźć w Tobie ostateczną nagrodę, życie wieczne, pełne pokoju i radości. Panie, niech Twoje błogosławieństwo będzie z nimi. Ty dajesz siłę słabym, moc wielkim, a pokornym łaskę. Prosimy Cię, byś udzielił prześladowanym tych darów. Daj im moc, by stawili czoła wszystkim trudnościom, które napotykają na swojej drodze, ale również daj im pokorę, by mogli w każdej chwili wznosić modlitwy do Ciebie, nie zniechęcając się, nie łamiąc. Pomóż im w każdym momencie ich życia, by ich serca pozostały wierne, by nigdy nie wątpili w Twoją dobroć. Daj im zrozumienie, że to, co jest ziemskie, przeminie, ale to, co jest w Tobie, będzie trwało na wieki. Niech nie zapomną, że choć ich ciało może zostać złamane, to ich duch pozostaje niepokonany, bo w Tobie znajduje pełnię życia. Prosimy Cię, Panie, bądź ich siłą i tarczą, bądź ich pociechą i nadzieją, by w obliczu cierpienia mogli znowu wznosić głowy ku Tobie, wiedząc, że Ty nigdy ich nie opuszczasz. Panie, nasz Ojcze, w tej chwili zwracamy nasze serca do Ciebie z pełnym zaufaniem, że wiesz, co jest najlepsze dla każdego z nas. Modlimy się za wszystkich, którzy dzisiaj z powodu swojej wierności Tobie cierpią. Ty, który jesteś Stwórcą Wszechświata, który trwasz poza czasem i przestrzenią, widzisz cierpienie i niewinność tych, którzy zostali ukarani za to, że wyznają Twoje imię. Panie, rozumiemy, że nie zawsze możemy zrozumieć sens cierpienia, ale Ty, który znasz nas najlepiej, wiesz, że w chwilach cierpienia Twoje dzieci zbliżają się do Ciebie w sposób, który często nie byłby możliwy w czasach pokoju. Ty, który przyszedłeś na świat, by wziąć na siebie grzechy i cierpienia całego ludu, wiesz, co znaczy być niewinnie ukaranym.
Ty, który przez swoją mękę na krzyżu pokonałeś śmierć i grzech, dając nam wszystkim nadzieję na życie wieczne, daj siłę tym, którzy dzisiaj niosą swój krzyż. Boże, Ty powiedziałeś, że nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś oddaje swoje życie za swoich przyjaciół. Prosimy Cię, daj im odwagę, by wytrwali w wierze, by ich miłość do Ciebie była silniejsza niż jakiekolwiek prześladowanie, które ich spotyka. Ich cierpienie, choć niewyobrażalne, nie będzie miało ostatniego słowa, bo Ty już zwyciężyłeś. I to zwycięstwo jest dla każdego, kto w Tobie pokłada nadzieję. Panie, daj im wytrwałość, by mogli nosić swój krzyż z godnością, z wiarą, że nie są sami. Jesteś z nimi w ich bólu, w ich samotności, w każdej łzie, która spływa po ich twarzy. O Panie, niech Twoja obecność będzie ich pociechą. Daj im poczucie, że są w Twoich rękach, że choć świat ich odrzuca, Ty przyjmujesz ich z miłością i z otwartymi ramionami. Niech czują Twoją bliskość, która jest silniejsza niż jakiekolwiek cierpienie, która daje im poczucie bezpieczeństwa, które w ich ludzkich oczach może wydawać się niemożliwe. Panie, prosimy Cię o Twoje miłosierdzie dla tych, którzy są ofiarami przemocy z powodu swojej wiary. Zmień serca tych, którzy prześladują, by zrozumieli, że jedynym prawdziwym wrogiem człowieka jest grzech, nie drugi człowiek. Zmień ich serca, aby dostrzegli w prześladowanych swoich braci, którzy nie zasługują na to, co ich spotyka. Prosimy Cię, Panie, byś ich przemienił, dając im łaskę nawrócenia, by zamienili nienawiść w miłość, a przemoc w pokój. Przemień ich serca, by dostrzegli Ciebie w tych, którzy cierpią, by w końcu zrozumieli, że zło nie ma władzy nad dobrem, że przemoc nie ma ostatniego słowa, bo Ty, Boże, jesteś Panem wszystkiego. Ty, który nigdy nie zostawiasz swoich dzieci, nawet w najtrudniejszych chwilach, spraw, by ci, którzy są prześladowani, nigdy nie czuli się opuszczeni. O Boże, obdarz ich łaską wytrwałości i nadziei. Prosimy Cię, Panie, abyś posłał im swoich aniołów, którzy będą ich bronić i wspierać. Daj im świadomość, że nie ma nic potężniejszego od modlitwy, nic silniejszego od ufności w Ciebie. Niech w swoich sercach noszą wiarę, że choć teraz są w cieniu mroku, to Ty, Panie, jesteś światłem, które prowadzi ich przez ciemności.
Pomóż im być świadkami Twojej miłości w tym świecie, w którym prześladowania stają się coraz bardziej powszechne. Boże, daj im poczucie, że ich cierpienie nie jest bezsensowne, że jest częścią większego planu, który Ty w swojej nieskończonej mądrości przygotowałeś dla każdego z nas. Niech każdy ich krok w cierpieniu będzie wyrazem Twojej obecności w ich życiu. Pomóż im nie tracić nadziei, ale trwać w wierze, która, choć na początku może wydawać się słaba, z czasem stanie się ich siłą, bo Ty jesteś źródłem tej siły. Panie, niech Twoje błogosławieństwo spoczywa na wszystkich prześladowanych. Ty, który jesteś sprawiedliwy i miłosierny, spraw, by znaleźli w Tobie ostateczne pocieszenie, by Twoja miłość ich uzdrowiła, aby nawet w bólu i cierpieniu potrafili dostrzec Twoją chwałę. Modlimy się za nich, bo Ty, Boże, jesteś ich Ojcze, a my jesteśmy Twoimi dziećmi. Panie Boże, na zakończenie tej modlitwy z pokornym sercem pragniemy podziękować Ci za Twoją nieskończoną miłość, którą ofiarujesz wszystkim prześladowanym. W tej chwili, kiedy nasza modlitwa dobiegła końca, wiemy, że to Ty jesteś źródłem każdej nadziei, pocieszenia i pokoju. Dziękujemy Ci, Panie, za Twoją obecność w życiu tych, którzy dziś cierpią z powodu prześladowań. Dziękujemy Ci za to, że nie zostawiłeś ich samych, ale w każdej chwili, w każdej łzie, w każdym cierpieniu stoisz obok nich i otaczasz ich swoją miłością i opieką. Boże, daj im siłę do dalszego wytrwania w wierze. Niech wiedzą, że choć prześladowania są częścią ich życia, to jednak Ty masz dla nich plan pełen dobra. Zbliż się do nich w sposób szczególny, dając im poczucie, że każdy krok, każda modlitwa, każdy akt wierności, który podejmują w trudzie, jest dla Ciebie. Niech odczują, że ich cierpienie nie jest bez sensu, że przez to cierpienie stają się bardziej podobni do Ciebie, który przyszedłeś na świat, by cierpieć i ofiarować swoje życie za zbawienie ludzkości. Prosimy Cię, Panie, abyś w swoim czasie wysłuchał ich modlitwy i dał im spokój, który tylko Ty możesz dać. Wiesz, jak ciężko jest wytrwać, gdy wszystko wokół wydaje się sprzysięgać przeciwko wierze.
Wiesz, jak trudno jest przetrwać, kiedy z każdym dniem nadchodzi nowe wyzwanie, nowa trudność, nowy ból, ale Ty, Panie, nigdy nie pozwolisz, by Twoje dzieci zostały porzucone. Twoje miłosierdzie jest nieskończone, a Twoja pomoc zawsze blisko. O Boże, daj prześladowanym poczucie, że ich cierpienie ma sens, że jest ono częścią ich drogi do wiecznego zbawienia. Niech odczuwają Twoją obecność jako dar, który pozwala im wytrwać, który pozwala im mieć nadzieję na lepszą przyszłość, nie w tym świecie, ale w Twoim królestwie. Ty powiedziałeś, że ci, którzy cierpią z powodu Twojego imienia, będą błogosławieni i że ich jest Królestwo Niebieskie, M T pięć dziesięć. Niech ta obietnica napełnia serca prześladowanych otuchą, aby nigdy nie zwątpili, nawet w najtrudniejszych chwilach. Prosimy Cię, Boże, niech modlitwy tych, którzy cierpią, dotrą do Twojego tronu. O Panie, niech ich serca wciąż biją w rytm Twojej miłości, niech nigdy nie utracą nadziei, że Ty w swojej mądrości będziesz ich prowadził przez te ciemne dni. W każdej chwili ich życia niech dostrzegają Twoją obecność, niech będą świadomi, że Ty ich nie opuścisz, bo Twoja miłość jest silniejsza niż jakiekolwiek prześladowanie. Boże, błogosław wszystkim, którzy dzisiaj cierpią, bo są Twoimi dziećmi. Ty ich stworzyłeś, Ty ich miłujesz, Ty ich nie opuszczasz. Modlimy się, abyś obdarzył ich pokojem, którym tylko Ty możesz napełnić ich serca. Daj im siłę, by wciąż trwali w wierze, by ich serca były otwarte na Twoje działanie, by nigdy nie wątpili w Twoje miłosierdzie, które jest wieczne. Prosimy Cię, Panie, byś dał im łaskę, by żyli w nadziei, która nie gaśnie, by ich serca były zawsze pełne wiary, która nie upada i by ich życie było świadectwem Twojej obecności w tym świecie. Niech Twoje błogosławieństwo spocznie na nich teraz i na zawsze.